Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Ledniowska, jestem specjalistą położnictwa i ginekologii oraz lekarzem od wielu lat wykonującym zabiegi z zakresu medycyny i ginekologii estetycznej. Chciałam tu Państwu przybliżyć jeden z bardziej popularnych zabiegów ginekologii estetycznej, czyli lifting krocza z użyciem nici waginalnych. Wskazaniem do zabiegu jest defekt kosmetyczno-funkcjonalny pod postacią szerokiego wejścia do pochwy. Problem ten dotyczy głównie pań po porodach siłami natury, u których doszło do nacięcia i zszycia krocza. Niemniej jednak może się pojawić również u pacjentek, u których poród zakończył się bez nacięcia i zszycia krocza, czy też drogą brzuszną. Pacjentki ponadto skarżą się na ciągłą wydzielinę z pochwy drażniącą okolice krocza oraz pogorszenie doznań seksualnych. Jak wygląda zabieg? Pacjentkę układamy w pozycji ginekologicznej, okolice krocza dezynfekujemy i obkładamy jałowymi serwetami, a następnie jałowym markerem zaznaczamy sobie punkty wkucia i wykucia igieł. Okolice krocza znieczulamy, najczęściej jest to lignokaina, a następnie przy użyciu biopsji punch nacinamy sobie tutaj skórę, okolice krocza oraz błony śluzowej. Przez te dziurki przekładamy nitkę, którą następnie zawiązujemy i odcinamy nadmiar. Jak wygląda taka nitka waginalna? Tutaj chciałam Państwu pokazać taką typową nitkę waginalną. Zbudowana jest ona z dwóch igieł oraz nici. Nici najczęściej są z polidioksanonu lub też polikaprolaktonu. Nitki w swoim przebiegu tutaj mają mikrohaczyki, zapewne ich tutaj nie widać, niemniej jednak te haczyki mają rolę kotwiczącą w tkankach. Efekt zabiegu utrzymuje się 18 miesięcy, natomiast przez okres 2 tygodni pacjentka nie korzysta z sauny, z basenu, wstrzymuje się od kontaktów seksualnych i po 2 tygodniach zgłasza się na konsultację. Dziękuję Państwu za uwagę.